Jak Zoro obudził Haki Króla w jedną noc? Zoro w zaledwie kilka godzin na Onigashimie odkrył u siebie Haki Króla i od razu był w stanie je wykorzystać w walce. Luffy, przypomnę, trenował 2 lata z Rayleighem, drugim po Rogerze, i dopiero podczas walki z Kaido ogarnął, jak je nałożyć na ataki. Więc mamy pytanie, jak Zoro zrobił to tak szybko? Jeśli lubisz ciekawostki z One Piece, zaobserwuj mnie, możesz też postawić mi kawę. Oczywiście Zoro to potężny wojownik, ale jest coś jeszcze. Enma. Ten miecz to nie tylko jedna z najsilniejszych kling w świecie One Piece. W mandze i anime wyraźnie pokazano, że Enma sama wyciąga haki z użytkownika. Najpierw zbrojenie, ale wiele wskazuje na to, że także haki króla. Widzieliśmy to już przy pierwszym cięciu Zoro z Enmą i potem wielokrotnie w walce z Kingiem. Więc nawet jeśli Zoro dopiero co obudził u siebie haki króla, to Enma mogła działać trochę jak przewód. Wypuszczała haki na zewnątrz za niego. Nie musiał jeszcze umieć tego w pełni kontrolować. Wystarczyło, że Enma zrobiła robotę za niego. Do tego dochodzi kontekst. Zoro był wtedy w sytuacji ekstremalnej. Zatruty, wycieńczony, zdeterminowany. Taki moment przebudzenia przeżywał i Luffy, i Katakuri, i inni. Zoro po prostu wszedł w ten tryb, walka na śmierć i życie, i pękło coś w nim. I wtedy haki króla się ujawniło.